Witam Was serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy piękny dzień. W tej chwili jest 14 stopni, słoneczny, wspaniały dzień. Pozdrawiam Was ciepło, miłego dnia życzę. Ależ dzisiaj piękny dzień, naprawdę słoneczny. Ja dzisiaj z samego rana byłam w ZUS-ie, musiałam załatwić pewne sprawy. No i właśnie, jak to jest z tą rentą wdowią? Złożyłam wniosek, podobno się załapuję. No na pewno się załapuje, tylko tutaj są różne takie obostrzenia. Trzeba mieć, owdowieć po 55 roku życia i mieć uprawnienia albo ustanowioną rentę, albo emeryturę. To znaczy emeryturę to jeszcze może za wcześnie, no ale rentę to miałam ustanowioną. Także, no i tak, i przede wszystkim nie trzeba być, nie wolno być w nowym związku małżeńskim. I co tam jeszcze, obostrzenia jakie? Aha, i brutto w tej chwili 5600 tam jest z groszami. Jeżeli się tą kwotę przekracza, no to wtedy po prostu nie ma. To nie ma. Także zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście dopytałam, jak to wygląda z tym YouTube'em. Te pieniążki ich nie interesują, bo ja się rozliczam z Urzędem Skarbowym. To ich nie interesuje. Ich interesują świadczenia od państwa. Gdybym jakowyś tam brała inne od państwa, no to wtedy by to być może, no niestety bym nie załapała się, bo nie może być, nie mogą być różne świadczenia. To też traktują jako świadczenie, chociaż wiadomo, emerytura wypracowana, mąż wypracował sobie emeryturę, nie dożył wieku emerytalnego, tak więc te pieniądze należą się, jakby nie patrzeć. No ale najważniejsze, że tutaj poszłam z tym właśnie, <laughs> z tym YouTube'em. Chciałam uzyskać informację, jak to wygląda. No i w ogóle pani musiała pójść po jakieś wskazówki do koleżanek, bo nie miały jeszcze takiego przypadku. No ale bardzo dobrze wszystkie się naradziły i odpowiedziała mi tak, jak należy. Czyli odprowadzam podatek do Urzędu Skarbowego i to jest najważniejsze, a te pieniądze ich nie interesują, bo to nie są świadczenia państwowe. Przyznaję, że wczoraj już takie myśli chodziły, że być może będę musiała zawiesić swoją <laughs> działalność na YouTube, jeżeli by to jakoś kolidowało w jakiś sposób. Ale nie, nie ma takiej potrzeby, więc kontynuuję swoją zabawę, nagrywanie. Moje dzisiejsze zakupy z Biedronki. 3 koncentraty pomidorowe, ryż, śmietanę 18 kupiłam, skrzydełka, tu taki bulion i kostka rosołowa, nieraz mi się przyda. Cytryny, chlebek wiejski, warzywa, natka pietruszki, miks pasłęcki, przyprawa do gyrosa, barszcz biały. No i za to wszystko zapłaciłam 40 coś tam z groszami, niecałe 50 zł.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.